To ambasadorka Bytomia, Karin Stanek, mimo iż znaczną część swojego życia spędziła w Niemczech, to z Bytomiem jest kojarzona. Miasto nie zapomina o jej pochodzeniu, czego przykładem może być nazwanie placu przed Bytomskim Centrum Kultury imienia Karin Stanek. W Biurze Promocji Bytomia zaś otwarto wystawę poświęconą właśnie jej życiu.
Plakaty, wycinki ze światowych gazet, listy, zdjęcia. Między innymi takie pamiątki po Karin Stanek oglądać można w Biurze Promocji Bytomia. Przedmioty, które nie pochodzą od kilku nieznanych sobie osób. To pamiątki, które w swojej kolekcji posiada Stefan Papierowski, największy fan twórczości Stanek.
Miałem 9 lat i miałem już wtedy nosa. Słuchałem piosenek Karin Stanek z wielką, wielką radością.
Pamiątki, które w Bytomiu można oglądać, to niejednokrotnie prywatne listy, sentymentalne zdjęcia czy przedmioty.
Możemy zobaczyć od samego początku, od daty urodzenia po jej śmierć. Ale ja spotykałem się bardzo często z Karin Stanek i te wszystkie spotkania są uwiecznione na zdjęciach. A ponadto płyty kompaktowe, listy, dedykacje i wiele, wiele. Jest gitara, jest strój sceniczny.
Współorganizatorem wystawy jest Bytomska Liga Kobiet Nieobojętnych. Ta zafascynowana miłością, jaką Karin Stanek darzy pan Stefan, postanowiła w jednym miejscu zgromadzić najcenniejsze pamiątki.
Pomysł właściwie bardzo spontanicznie powstał. Pan Stefan chciał pomóc nam w zbieraniu pieniędzy na instalację, która ma powstać niebawem przed Bytomskim Centrum Kultury. Zaproponował nam, że część swoich oczywiście pamiątek przekaże na nasze stowarzyszenie i chciał, żebyśmy te pamiątki spieniężyli i przekazali pieniążki na tą instalację. Natomiast kiedy spotkałam pana Stefana i poznałam, jakim jest człowiekiem i tak naprawdę ile serca włożył w całą tą Karin Stanek, w jej życie, stwierdziłam, że tego tak nie można sprzedać, <laughs> że muszą to zobaczyć mieszkańcy Bytomia.
Liga Kobiet Nieobojętnych znana jest nie tylko z charytatywnej działalności. To także wybór bytomianki każdej pory roku. Czy pochodząca z Bytomia Karin Stanek miałaby szansę na taki tytuł?
Jest to kobieta, była kobieta, ale myślę, że mimo że już nie żyje, pan Stefan dalej jej dobre imię pokazuje, więc myślę, można powiedzieć, że jest kobietą, która ma charyzmę, która jest przedsiębiorcza. Jej piosenki śpiewają wszystkie pokolenia, także myślę, że na pewno by została naszą bytomianką.